Zadzwonił do mnie człowiek, powiedział, że ty codziennie wieczorem wychodzisz na podwórko, przebierasz się w strój Biedronki i latasz.
On pojebany jest.
No tak do mnie zadzwonił, ja mówię, że...
No, no.
No to co? A do ciebie dzwonił, to do mnie nie, ma, nie mogło dzwonić?
Jak on tak pierdoli, to słuchajcie wariatów.
A to jak do ciebie dzwonił, to ty czego słuchasz wariatów?
To niech nie pierdolą głupot, że ja w Biedronce latam.
Że masz strój Biedronki.
No. No, gdzie? W piździe? A ty czego się śmiejesz?
A co ja mam ci mówić?
Złodzieju.
A, a co ja?
A co tobie, co tobie ukradł? To powiedz, co ukradł.
Powiedz mi, chcesz pijaku, alkoholiku. Ja nie piję piwa. Ja nic nie piję. Zobacz, co ja znalazłem. Chuju zajebany. Obejrzyj się. Na wersalce co leży. Obejrzyj się. Na wersalce. Pod dupą może u ciebie. Na wersalce pod dupą posiadłeś.
Ale czego opakowanie? Nic nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
A, bo schował.
Ale co schował? A jak do ciebie dzwonił, gada...
Dwa. Ja latam nie wiadomo z czym.
Ale daj mi powiedzieć!
Ja kosmonauta jestem. Nie masz kogo bronić. Masz Tomeczka jebanego, pierdolonego złodziejka, pijaka.
Ale nie, ale dlaczego ty wyzywasz?
Masz. Ja nie chcę tu jego znać. Jego znam od maleńkiego. On był wyhodowany, wiesz gdzie, Angeliko? W autobusie podmiejskim. Znam jego całą rodzinę od podstaw. Jego brat, jego brat najstarszy, powiesił się za kurwę. To nie śmiej się, tylko to prawda, Jareczek. Jechałeś, Jareczek, koło Pałacyku, tutaj na szkolnej. Wiesz, kto tu mieszkał? Dobra jebaczka, Maryśka.
Ale już mówiłeś mi o tym.
Dawała pizdy dla każdego. Taka ludzie, którzy okradają, złodzieje, pijacy, narkomani, to zdychają, nie umierają. Dlatego, że oni same siebie wykańczają. Człowiek,
A ty, a ty Tomek, umiesz krowy doić?
No nie bardzo.
Nie doiłeś krów?
Nie. Tylko pomagałem.
Czyli...
a co pomagałeś? Jebać baby pomagałeś tylko może.
Co?
Tomeczku, Tomeczku, tobie dać widła, to wiesz, ty, ty nie będziesz wiedzieć, gdzie trzonek, a gdzie widła są. Nie będziesz wiedzieć, będziesz wiedzieć, jak obornik wynosi z obory.
Robiłeś?
Nie robiłeś, nie, nie kiwaj łypą. Tam powiedziałeś, że byłeś od maleńkiego wychowany w autobusie. I twój ojczym, nie nazwę ojciec, tylko ojczym, że matkę walił też twoją.
Ale nie mów tak, bo on teraz powinien ci wstać i w łypę dać. Za to, że tak mówisz.
Proszę bardzo, jak ja znam to, jak ja znam, to za co wypę? Jak ja opowiadam historię jego. Całą historię znam. Od takiego.
Bo...
Masz, niech bije.
Ale tak mówisz do niego, że twoją matkę jebał ktoś tam, ktoś tam.
Tak.
A twoją kto jebał?
A moją nikt nie mógł.
A skąd wiesz? Byłeś?
Byłem od urodzenia, żeby nie ja założył kanał, Tomeczek, niech ten Jareczek potwierdzi.
No, ciekawe.
To on by zdechł, żeby nie ja startował na prezydenta miasta.
Kurwa, mów tak jeszcze. Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie teraz, co ci powiem.
Nie!
Nie, tak, tak.
Nie! Żeby nie ja startował na prezydenta miasta, to drogi by były kurwa nie wiadomo jaka.
Chuj z takim prezydentem jak ty. Tak, posłuchaj mnie teraz.
Tak.
Nie żyję z twego, ja chodzę do roboty. A ty jesteś tu gospodarz?
Ja nie mówię ty.
To sobie gospodaruj. Powiedziałeś, że ja żyję z twojej pensji. Z tego, że kanał zrobiłeś, kurwa. Ja mam robotę i mam co robić. Nie byłem od ciebie od niedzieli. Dzisiaj mamy środa. Kto, kto do mnie dzwoni i wydzwania?
No.